Tak, panie naczelniku, okej. Za długo kręciłem się przy tym stoisku z lodami. Zanim odejdę, chcę wam wszystko opowiedzieć. Kiedy umrę, pochowajcie mnie głęboko. Połóżcie u mych stóp dwa głośniki, załóżcie mi na głowę słuchawki i dajcie czadu. Kiedy będę martwy, to wszystko, strażniku. Śmierć z zemsty nic nie da. Jedziemy. Każde nowe upokorzenie pokonuje tylko ciało, rozpuszczając ducha niejasnymi zasługami. To wszystko. Jestem gotów wrócić do domu. O mojej sprawie napisano już wiele. Nie wszystko było prawdą, ale czas się skończył i teraz jest czas, aby iść dalej. Chcę podziękować moim adwokatom za wszystko, co zrobili. Dzięki nim przeżyłem ostatnie ćwierć wieku. Chciałem podziękować mojej żonie, moim córkom, rodzinie i przyjaciołom za niezachwiane wsparcie, za wszystkie listy i życzenia przez te wszystkie lata. Teraz nadszedł czas, aby przejść dalej. Stoczyłem dobrą walkę, zachowałem wiarę. Nie zamierzam się żegnać, powiem tylko, że do zobaczenia. Dziękuję, naczelniku. Tak, chciałem podziękować wszystkim moim zwolennikom i bliskim. Kocham was, kocham was wszystkich. Zawsze będę z wami. Dziękuję, panie naczelniku. Nie mam nic przeciwko temu. Musisz żyć i umrzeć przez wybory, których dokonujemy. Ja dokonałem swojego. Jestem gotowy. Nie mam nic do powiedzenia. Naczelniku, możesz kontynuować. Rodzinom moich ofiar życzę, aby mogły cofnąć tę przeszłość. Jest jak jest. Niech was wszystkich Bóg błogosławi. Umrę z czystym sumieniem. Zawarłem pokój. Chciałem powiedzieć, sprawiedliwość nigdy nie posunęła się naprzód przez odebranie życia. To wszystko. Panie, wybacz im. Oni nie wiedzą, co czynią.